Witam serdecznie, to jest kolejna kariera, a ja jestem Retro i dziś FIFA dwa tysiące Ekstraklasa, czwarta kolejka, a to oznacza, że musicie wbić naprawdę dużo łapek w górę, więc jeśli podoba Ci się ta seria i chcesz, żeby była częściej niż raz na miesiąc na kanale, wbij już teraz łapkę w górę, nie zapomnij też o subskrypcji, a w komentarzu napisz, która bramka z tej kolejki najbardziej Ci się podobała, albo który mecz był najlepszy. Pozdrów też Franca, który zmontował ten odcinek dla Ciebie i dla mnie, dla nas wszystkich. Zaczynamy, czwarta kolejka, FIFA dwa tysiące Ekstraklasa. Czwartą kolejkę zaczynamy w Krakowie. Wisła Kraków, Ruch Radzionków ma przewagę tutaj w środku pola. Wisła nie może się rozkręcić. Teraz jeszcze nie najlepsza interwencja bramkarza. Co zrobił Sarnat? jeden do zera dla Radzionkowa. Oprządek cieszy się z bramki, a stadion łapie się za głowę. Fatalne podanie Sarnata. No i niestety Wisła znów w tarapatach. Przetrzeźwieć w tym meczu, bowiem no, ten początek spotkania dla niej naprawdę niedobry, ale szybko wyrównują Wiślacy! Maciej Żurawski nie wybacza w takich sytuacjach, wpuścili go tam w pole karne, a jak już znajdzie się ten zawodnik w polu karnym przeciwnika, zazwyczaj kończy się to właśnie tak jak teraz. Dobrze się tutaj ustawia Wisła, szansa na drugą bramkę, ależ było blisko, poprzeczka ratuje Ruch Radzionków w końcowych minutach tego meczu. Wyekspediować tą piłkę, bramkarz Wisły Kraków, uwaga, Janoszka, bardzo groźnie, jeszcze szansa dla Radzionkowa! Katastrofa w Krakowie, to jest Rzymańczyk, który zostaje bohaterem tego spotkania w doliczonym czasie gry. Kolejny błąd obrony Wisły, tym razem Radzionków wykorzystuje ten błąd. Zobaczmy jeszcze raz, świetnie się tutaj znalazł Rzymańczyk. I chyba kolejna porażka Wisły Kraków w tym sezonie. To jest naprawdę czarna seria Białej Gwiazdy. Kiedy oni się obudzą, to już wszystko staje na głowie, nawet śnieg do góry pada w Krakowie. Jesteśmy we Wronkach, Amica Wronki podejmuje warszawską Legię desperacko szukającą punktów. Zaczynamy to spotkanie. Teraz legioniści, jak na razie oni mają przewagę. Oj, znakomicie urwał się tutaj zawodnik Legii. Mamy prowadzenie warszawskiej Legii. W dziewiątej minucie Sylwester Czereszewski wykorzystał lukę w defensywie Amiki Wronki. Urwał jednak napastnik Amiki Wronki. Mamy remis! A więc bramka do szatni we Wronkach. Grzegorz Król. Człowiek stworzony do tego, by strzelać bramki. Dobre wyjście Amiki Wronki, to może być piłka meczowa, ależ znakomita interwencja bramkarza Legii. Było blisko, ale brakuje Amice skuteczności w końcówce. jeden do jednego we Wronkach, podział punktów. Jesteśmy w Wodzisławiu. Odra Wodzisław podejmuje Zagłębie Lubin. W starciu z ostatnim w tabeli Zagłębiem liczą na kolejne, ale teraz świetnie to zrobił na zawodnik Odry Wodzisław. Jednak sędzia zdecydował, że rzut karny. Dziwna decyzja sędziego. Żółta kartka dla Piotrka Jegora, który wydawało się, że czysto odebrał piłkę, ale nie wstaje tutaj z numerem dziesiątym, grający w Zagłębiu Jerzy Podbrożny. Teraz wstał, by wykonać ten rzut karny i wykonał go perfekcyjnie. Doświadczony napastnik Zagłębia Lubin wyprowadza drużynę Miedziowych na prowadzenie.
Wrzutka w pole karne. Groźnie! Druga bramka dla Zagłębia staje się faktem. Ten mecz wymyka się Odrze spod kontroli, a bohaterem miedziowych Jerzy Podbrożny. Środka jeszcze udało się Odrze utrzymać przy piłce, no i to jest okazja na dwa do jednego, ależ było blisko, znakomita interwencja Mioduszewskiego, bezrobotny do tej pory w tym spotkaniu. Mioduszewski, ależ uderzenie z przewrotki Odry w samo okienko, co robi Mioduszewski? No naprawdę szapoba jak na razie, jeszcze poprawka Odry! Znów to samo okienko mierzyli, różne warianty tutaj Odra testuje i wszystkie okazują się dobre, a ten okazuje się skuteczny. Adamczyk zdobywa przepiękną bramkę nożycami. W samo okienko do trzech razy sztuka, dwa razy uratował Zagłębie Robert Mioduszewski, no ale w końcu skapitulował. Kilka celnych podań, chociaż teraz udało się wyjść na pozycję. Szansa dla Odry, jest remis, osiemdziesiąta dziewiąta minuta meczu, Ryszard Staniek. No to mamy taki mecz, w którym strzelają byli legioniści, dwa gole dla Zagłębia, Jerzy Podbrożny teraz ratuje Odrę w ostatnich minutach. Ryszard Staniek zanosi się na podział punktów, ale comeback Odry w tej drugiej połowie naprawdę imponujący. Gdyby nie ten rzut karny kontrowersyjny, ta bramka dla Zagłębia też zdobyta po zagraniu ręką. Może Odra miałaby dzisiaj trzy punkty, kończy się na remisie w Wodzisławiu. Przenosimy się do Chorzowa. Ruch Chorzów podejmuje Groclin Grodzisk Wielkopolski. Tutaj na zawodnikach Ruchu teraz Ruch ładnie wychodzi z akcją. Szansa dla Ruchu, a i mamy piękną bramkę, znakomite wykończenie. Piotr Nędza-Włodarczyk. Znakomicie zachował się tutaj Włodarczyk, przedryblował obrońcę. Zaczynamy strzelanie w Chorzowie od trafienia Piotrka Włodarczyka. Fatalny błąd defensywy, no ale trzeba już się ocknąć po tym błędzie, bo Groclin idzie za ciosem. Znakomita interwencja bramkarza, ależ się dzieje Po bra- e, pod bramką i w końcu się stało. Groclin wraca do gry. Piotr Piechniak jeden do jednego. Kotłowało się, kotłowało się pod bramką Ruchu Chorzów, no i w końcu zawrzało, wykipiało. Dośrodkowanie z rzutu rożnego, niepilnowany Piechniak, dobra główka. Opanować piłki zawodnik Ruchu, no i teraz świetna okazja dla Ruchu Chorzów. To jest chyba ten moment, tak jest! dwa do jednego prowadzą niebiescy. Mariusz Śrutwa, ta chorzowska torpeda, ten super snajper Ruchu Chorzów nie zawodzi w tym spotkaniu. Będzie musiał obejść się smakiem, jeśli chodzi o punkty w tym spotkaniu. Koniec meczu. Rzutem na taśmę Ruch Chorzów pokonuje Groclin i dopisuje sobie trzy punkty w tabeli ku radości licznie zgromadzonej niebieskiej publiczności. Jesteśmy w Zabrzu. Górnik podejmuje Petro Płock. Pa- Uwaga, groźnie jeden do zera, ależ uderzył Robert Wilk. To była prawdziwa petarda na długi słupek. Drapie się po głowie Bledzewski. Co tam się właściwie wydarzyło po tym filigranowym zawodniku? Uwaga, dwa do zera dla Petro, ależ oni dzisiaj kąsają. Mariusz Nosal, nie ma litości, specjalista od gry głową i tym razem e, świetnie główkuje. Nie udało się Górnikom, teraz ruszają z kolejną akcją. Jest dwa do jednego, wraca Górnik, łapie kontakt, podłączony tlen.
I są jakieś oznaki życia w Zabrzu. Potrzebował Górnik tego trafienia bardzo. No i wychodzi Petro, znowu Mariusz Nosal przed szansą. Nosal tym razem też nie trafia, trafia! Przepiękny lob Mariusza Nosala. Za pierwszym razem nie wyszło tak jak chciał, ale ta bramka, no palce lizać. By wykończyć skutecznym strzałem koniec meczu. trzy do jednego Petro pokonuje dzisiaj Górnika, ale wizualnie było zespołem lepszym i na to zwycięstwo zasłużyło. Jesteśmy w stolicy, Stadion Polonii Warszawa. Dziś gospodarze podejmują Pogoń Szczecin. Polonia jednak ma problemy z opanowaniem jej i bramka dla Pogoni! Ależ uderzenie Roberta Dymkowskiego. Piękne okienko, zaskoczony tutaj Szczęsny. Chyba troszeczkę przysnął golkiper e, czarnych koszul. Przyjrzyjmy się temu na powtórce. No taki trochę strzał na aferę. Nie mogło to zaskoczyć Majdana. Czujny w bramce Pogoni, ale teraz fatalnie wybija piłkę Majdan. Okazja, ależ wydaje mi się, że rzut karny. Tak jest. Nie mógł tutaj sędzia podjąć innej decyzji niż jedenastka. Później zastanowimy się, z jakiegoż to kraju pochodzi tenże czarnoskóry arbiter. Na razie wędruje piłka na wapno. Arkadiusz Bąk przed szansą, znakomicie wykonana jedenastka. jeden do jednego Polonia remisuje z Pogonią. Pewnie Arkadiusz Bąk nie pomylił się tutaj. Pracowała bardzo mocno Polonia na tą bramkę. Myślę, że na nią zasłużyła. Szansa dla Polonii teraz bardzo dobra. Olisadebe w polu karnym. No, brakło mu niewiele. Drugi rzut karny dla Polonii. dziewięćdziesiąta druga minuta spotkania. Co się tutaj wyprawia? O tym meczu mogą przesądzić dwie jedenastki. Arkadiusz Bąk po raz drugi. Ogromna presja na tym zawodniku. Bąk! dwa do jednego dla Polonii. Identycznie jak w pierwszym przypadku. Nie pomylił się po raz drugi Arkadiusz Bąk. No i w ostatniej chwili przechylona szala zwycięstwa w tym spotkaniu. Wydaje się, że koniec meczu. Polonia cudem wygrywa z Pogonią po dwóch rzutach karnych. Jesteśmy w Poznaniu. Lech Poznań podejmuje Stomil Olsztyn. Zaczynamy przyzwoicie. No i w tym meczu też chciałby chyba zacząć z wysokiego C i to się może udać. To się udaje! Trzecia minuta meczu. Jarosław Maćkiewicz otwiera wynik, a Bułgarska świętuje. Uszczelnić środek boiska. Uwaga, Stomil jeden jeden, ależ zaskoczony tutaj Kokoszanek. Szulik autorem tego gola. Świetnie się tutaj obrócił z piłką. Taki strzał niewygodny, niski przy słupku. Będzie okazja na dośrodkowanie. Stomil dwa do jednego, ależ piękna bramka. Wykorzystali tutaj lukę w ustawieniu Lecha Poznań. Łukasz Gorszkow. Piękne uderzenie głową. Gwizdek, ale Lech traci piłkę. Jeszcze dośrodkowanie Stomilu. Jeszcze okazja trzy do jednego. No niestety. Cezary Kucharski Dopełnia dzieła zniszczenia. Znakomicie się ten mecz zaczął dla Kolejorza. Kończy się fatalnie. Kolejne dośrodkowanie, kolejna główka. Nie będzie to wieczór, który miło będą wspominać kibice Lecha. Kolejorz przegrywa na własnym stadionie, nieoczekiwanie ze Stomilem. Czwartą kolejkę FIFA dwa tysiące Ekstraklasy kończymy w Łodzi, stadion Ł K S-u, derby Łodzi, mecz, na który czeka cała piłkarska Polska. Mówi się, że rządzą się swoimi prawami, no bo się rządzą swoimi prawami. Ł K S przed szansą i mamy bramkę dla Ł K S-u, ależ uderzenie. Kościuk znakomicie ściął tutaj w pole karne i Ł K S prowadzi jeden do zera z Widzewem. No i szuka możliwości powrotu do gry, okazja jeden jeden. Ajajajajaj, Robertas Poskus. Fatalny błąd Ł K S-u w ustawieniu. No i w derbach Łodzi mamy remis. Rusza tutaj Ł K S. Jeszcze się udało opanować piłkę, no ale chyba już nie zdążą. Nie zdążą. Podział punktów w derbach Łodzi tylko jeden do jednego. To była czwarta kolejka FIFA dwa tysiące Ekstraklasy. Mam nadzieję, że Ci się podobała, emocji nie brakło. Wbijaj łapkę w górę, jeśli jesteś za tym, żeby piąta kolejka pojawiła się jak najszybciej. Nie zapomnij w komentarzu dać znać, który mecz Ci się najbardziej podoba, albo która bramka Twoim zdaniem jest bramką tej kolejki. Na dzisiaj to wszystko. Ja jestem Retro. Ten odcinek zmontował Friends Gamer, więc zapraszam Cię na jego kanał. Linka znajdziesz w opisie. Nie zapomnij też o subskrypcji kanału Kolejna Kariera, no i kanału Franca również. Dzięki. Do usłyszenia.